Robert Dopierała, Kórnik TV. Zapraszam na odcinek o kaszlu i zaflegmieniu. Dzisiaj jest brzydka pogoda, pada, wieje. Natomiast kilka dni temu, jak było ładnie, świeciło słońce, byłem na ogródku u Anety Grzelki i nagraliśmy tam odcinek o zaflegmieniu organizmu i o kaszlu. Natomiast bardzo ciekawą sprawę poruszyła Aneta Grzelka, która mówi o odflegmieniu jelit. Często się mówi, że jelita to drugi mózg, a bardzo rzadko podaje się sposób na ich odflegmienie. Ja nie słyszałem do tej pory. Dlatego zapraszam na ten odcinek. Zioła, które tam Aneta poleca, które biorą udział w tej miksturze na odflegmienie, nie są może tak pospolite jak zazwyczaj zioła, które ona podaje, ale są do zdobycia bez problemu, bo sprawdzałem to. Także zapraszam serdecznie. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Jesteśmy u Anety Grzelki w jej królestwie ziołowym. Pachnie ziołami. Dużo tych różnych takich fajnych tutaj zapachów i fajnych rzeczy u niej. I chcieliśmy rozmawiać, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
Dzisiaj o katarze, powracających infekcjach, bólach zatok, o zapchanych zatokach i o migrenach, o bólach głowy, bo często jest jedna przyczyna tych wszystkich dolegliwości. No najczęściej nas trapią na jesień. Jesień się zbliża wielkimi krokami, także czas na to.
Ja jakby ktoś mi się pyta, jaki olej na takie rzeczy, o których powiedziała Aneta, to mówię olej z nuzło tego i olej z czarnuszki jest dobry właśnie, tu nam pies jeszcze towarzyszy, jest dobry na takie dolegliwości. A jeśli chodzi o zioła, to co proponujesz?
Jeśli chodzi o zioła, to ja tu się często opieram na recepturze świętej Hildegardy i stosuję kurację z liśćmi brzoskwiń. Tak jak święta Hildegarda pisała, że brzoskwinia to jest trucizna kuchenna i że nie powinniśmy jej jeść, bo powoduje zaflegmienie w organizmie. Tak dla równowagi ta roślinka właśnie swoją, że takie zaflegmienie kumuluje w owocu, ale z kolei liście mają działanie odflegmiające. Podobnie zresztą liście jeżyn. Liście jeżyn też są odflegmiające. No i dobrze sobie taką kurację właśnie z liśćmi brzoskwiń zastosować, czy to w postaci syropu, czy też święta Hildegarda na przykład poleca takie liście gotowane w czerwonym winie, nie same, bo roślinki ziółka lubią towarzystwo i lubią działać grupowo. Także najlepiej te liście brzoskwiń połączyć z bertramem, z cynamonem, z lukrecją i sobie taki specyfik właśnie na odflegmienie zastosować. Zwłaszcza jeżeli ktoś ma takie kapryśne te zatoki, bo spotykam się bardzo często z pacjentami, którzy regularnie co jakiś czas mówią, że tutaj wszystko zapchane, głowa boli, migreny powracające. Także
Pijemy to, czy napar?
zależy, jaką sobie tutaj, że tak powiem, przyrządzimy dawkę leczniczą, więc to też będzie zależało, czy to kobieta, czy mężczyzna, mały, duży, chudy, gruby, jak ja to się śmieję. Wiadomo, że wtedy inną też stosujemy ilość tych ziół.
Rozumiem, rozumiem. Kolejna rzecz?
Na zaflegmienie, na bóle zatok i w ogóle na wszystkie choroby o podłożu autoimmunologicznym, bo ponoć migrena też jest w pewien sposób chorobą autoimmunologiczną i bierze się z zaflegmionych jelit, z takich, bym powiedziała, zabrudzonych jelit. Dzisiaj cała medycyna mówi o tym, że większość chorób autoimmunologicznych ma swoją przyczynę właśnie w chorych jelitach i o tym wiedziała już święta Hildegarda, tylko pisała takim swoim bardzo specyficznym językiem i polecała na to kurację z wszewłogą górską. Teraz też ten jesień i kolejny owoc, czyli gruszka, sprzyja nam, żeby sobie właśnie zastosować taką kurację z wszewłogą górską. To są powidła gruszkowe. Gotuje się gruszki, kilogram gruszek, mamy 70 gramów takiej mieszanki wszewłoga górska, tam jest też bertram w środku. Dodajemy odszumowany miód. I tu pewnie od razu się pojawi pytanie, odszumowany, czyli jaki? Zagotowany. Musimy zagotować miód i zebrać z wierzchu taką piankę, czyli taki przygotowany miód, bo miodu nie jemy na surowo, o tym też mówiła święta Hildegarda. To wszystko razem łączymy, robimy takie powidełka gruszkowe i stosujemy taką kurację, to się 3 razy dziennie spożywa różną ilość takiej pasty. To powoduje oczyszczenie jelit. W ogóle to jest taka bazowa kuracja, którą każdy na jesień powinien przeprowadzić, żeby oczyścić organizm i żeby potem też inne związki, które się dostają do naszego organizmu, miały większą płaszczyznę działania, prawda?
Rozumiem.
Bo to jest tak jak w zabałaganionym pokoju, prawda? Jeżeli mamy bałagan w pokoju i chcemy coś tam zrobić, coś nowego, no to nie ma jak pracować. I nas bałagan rozprasza i nie ma miejsca, i nie ma przestrzeni, i coś nam spada. A jak mamy posprzątane, to wtedy łatwiej cokolwiek nowego, dobrego stworzyć, bo bałagan dobry nie jest. Więc ta kuracja z wszewłogą górską jest takim oczyszczeniem jelit i też potem całego organizmu do tego, żeby wprowadzić to, co dobre.
Rozumiem.
Dość mało znanym sposobem na kaszel, zwłaszcza suchy i taki, kiedy odczuwamy ból podczas odkrztuszania, jest kuracja z liśćmi chrzanu. Liście chrzanu powinny być zerwane na wiosnę, najlepiej w maju, dobrze ususzone do jesieni, kiedy to najczęściej nas infekcje spotykają, na pewno zdążą się ususzyć, oczywiście w suchym, przewiewnym, ciemnym miejscu. I takie liście chrzanu sobie proszkujemy, łączymy w proporcji 1 do 1 z galgantem i z miodem, z jakimś dżemem spożywamy, żeby pozbyć się takiego uporczywego, napadowego kaszlu.